Ludzie to Nysa. Nysa to ludzie.
Zaczynamy kolejną nyską kronikę filmową. Dziś powiemy, kiedy w tym roku odbędzie się Festiwal Ognia i Wody i jakie atrakcje zostaną przygotowane na najpopularniejszą imprezę w naszym regionie. Będzie także o nowym sprzęcie, w tym karetce, którą nyska uczelnia zakupi dla studentów, a także kolejnej odsłonie Pucharu Polski Kobiet w siatkówce. Prawie trzynaście tysięcy fajerwerków, szesnastometrowe miotacze ognia, lasery, tancerze ognia i tysiące ludzi na plaży Jeziora Nyskiego. Tak wyglądała ubiegłoroczna edycja Festiwalu Ognia i Wody. W tym roku impreza ma być jeszcze bardziej widowiskowa. W ciągu zaledwie kilku lat Festiwal Ognia i Wody stał się najpopularniejszą imprezą w naszym regionie. W zeszłym roku powrócił po pandemicznej przerwie w zupełnie nowej odsłonie. Zamiast konkursów odbyło się jedno duże widowisko. Były nie tylko fajerwerki, ale również pokaz laserów, stroboskopów i wyrzutni ognia. W tym roku będzie podobnie, ale z jeszcze większą pompą. Widowisko będzie nawiązywało do osiemsetlecia Nysy i naszej lokalnej historii. W planach jest także pokaz krótkiego filmu na telebimach. Od tego roku Festiwal Ognia i Wody będzie się odbywał w ostatnią sobotę sierpnia. Już teraz warto zapisać ten termin w swoich kalendarzach. Jak zapowiada Ośrodek Rekreacji Aquamarina, show będzie z pewnością niezapomniane. Dziś Zarząd Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej Invest Park symbolicznie rozpoczął kolejną ważną inwestycję w naszym mieście. Mowa o wbiciu łopaty pod budowę hali przemysłowo-magazynowej w Radzikowicach. Hala już za kilkanaście miesięcy będzie gotowa pod wynajem dla lokalnych przedsiębiorców.
Niewątpliwie będzie łatwiej przyciągnąć inwestora na tak przygotowaną inwestycję, nie tylko pod kątem doprowadzenia podstawowych mediów, ale właśnie wybudowania już przestrzeni biznesowej typowo. To się przekłada na miejsca pracy, to się przekłada na podatki, które spływają do samorządów, to się przekłada, mówiąc ogólnie, na rozwój, a wiemy, że w przeciwieństwie do ostatnich lat wcześniej o ten rozwój wcale tak łatwo dla Nysy nie było. To jest symbol to, co dzisiaj powstaje, bo wiemy, że po pierwsze zakład Umicore, który się pięknie rozbudowuje i szereg innych inwestycji planowanych na tej strefie spowoduje, że problemy z pracą w Nysie i okolicach szeroko rozumianej ziemi nyskiej odejdą na dobre do przeszłości. Należy się skupiać, to zresztą samorząd we współpracy z rządem robi na przygotowaniu mieszkań dla tych ludzi, którzy będą tu pracować, którzy zdecydują się tu osiedlić albo powrócić do Nysy, na budowaniu oferty społecznej, sportowej, kulturalnej i to wszystko się w Nysie dzieje.
Obiekt powstaje na blisko trzyhektarowej działce w pobliżu zakładu Umicore. Będzie przewidziany dla czterech podmiotów lub jednej firmy w zależności od złożonych ofert. Do modułów będzie przypisane zaplecze biurowe i socjalne.
Budowa hali w tym miejscu pokazuje po raz kolejny i dobitnie, że Nysa się rozwija w sposób fenomenalny, który no jest bezprecedensowy w skali ostatnich dziesięcioleci i Ten, tę skalę rozwoju, ten trend trzeba utrzymać za wszelką cenę i tego typu inwestycje to podtrzymują. Tych miejsc pracy jest coraz więcej, ale ważne jest też to, żeby tych miejsc pracy było jak najwięcej w takich gałęziach jak przemysł, przemysł i produkcja, które są tak naprawdę najważniejsze w rozwoju każdego miasta. Do tej pory tego typu inwestycje były prowadzone głównie w dużych aglomeracjach. Na szczęście ta polityka się zmieniła i teraz wreszcie takie miasta jak Nysa mają swoją szansę i my z tej szansy, jestem przekonany, korzystamy w sposób świetny, stąd też inwestycje pokazują się jak grzyby po deszczu. Będą kolejne, bo też pracujemy nad kolejnymi inwestycjami, które za kilka miesięcy będą znowu bardzo fajne informacje, wieści dla mieszkańców Nysy, bo potrzebujemy wciąż dobrych miejsc pracy.
W S S E posiada w swojej ofercie podobne gotowe hale przemysłowe pod wynajem lub leasing. Bliźniacze do tej budowanej w Nysie powstaną również w Wałbrzychu, Jaworzynie Śląskiej i Ząbkowicach Śląskich, a także w Brzegu oraz Wielkopolskiej Wrześni. Przyspieszyły prace przy budowie pierwszej nyskiej tężni solankowej. Widać już szkielet obiektu, który wyglądem zbliżony jest do tężni, jaka została niedawno oddana do użytku w Opolu. Obiekt będzie mieć pięć metrów wysokości. Przypomnijmy, że tężnia powstaje na placu Paderewskiego, który przed kilku laty przeszedł gruntowny remont. Obiekt ma być dostępny dla mieszkańców Nysy już na wiosnę. Koszt tężni realizowanej w formule zaprojektuj i wybuduj to blisko dwa miliony złotych. Wokół obiektu staną nowe elementy małej architektury, w tym ławki. Tężnia będzie mieć także własne oświetlenie. Wdychanie solanki wspomaga leczenie chorób przewlekłych układu oddechowego oraz układu krążenia, a także pomaga im zapobiegać. Poprawia także funkcjonowanie układu odpornościowego. Już dzisiaj zachęcamy do korzystania. Z obiektu naraz będzie mogło skorzystać nawet pięćdziesiąt osób. Kolejna inwestycja nyskiej uczelni w najwyższej klasy sprzęt, tym razem dla kierunku ratownictwo medyczne. W Collegium Medicum funkcjonuje już Centrum Symulacji Medycznej, ale będzie jeszcze bardziej nowoczesne. Do dyspozycji studentów zakupiona zostanie między innymi karetka.
Oczywiście głównym marzeniem naszych ratowników i studentów, zresztą moim też, jest to, żeby ten ratownik, jak potem pójdzie do pracy, jak będzie wsiadał do karetki i kierowca skręci na wirażu, to żeby umiał trzymać tego pacjenta i ten symulator chyba jest najważniejszy. I tu też chcemy kupić taką prawdziwą karetkę, która będzie takim stuprocentowym symulatorem, który będzie mógł jechać i symulować i czy, no, wszystkie czynności ratownicze w jego takiej codziennej pracy, bo chyba tam spędza ratownik najwięcej, najwięcej czasu.
Karetka będzie garażować przy Ujejskiego i w każdej chwili będzie do dyspozycji studentów i wykładowców. Już w tej chwili studenci mają do dyspozycji między innymi fantomy, system kamer i rejestracji, aby móc doskonalić umiejętności niezbędne w zawodzie ratownika medycznego.
Do końca tego roku wykonamy ten remont, zrobimy ten, ten adaptację tych pomieszczeń, zakup nowoczesnych urządzeń i myślę, że już w przyszłym, w przyszłym roku, nawet akademickim, będą mogli studenci z tego korzystać.
Uczelnia na nowe inwestycje pozyskała trzy miliony złotych dofinansowania z obligacji przyznanych przez prezesa Rady Ministrów. Przypomnijmy, że bardzo nowoczesne, monoprofilowe Centrum Symulacji Medycznej funkcjonuje również przy ulicy Chodowieckiego.
Ruszył konkurs dla kół gospodyń wiejskich o nagrodę Małżonki Prezydenta R P organizowany przez Kancelarię Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. O kolejne laury powalczą między innymi nasze gospodynie z Hajduk Nyskich. Zgłoszenia do trzeciej edycji można wysyłać do dwunastego marca. Koło Gospodyń Wiejskich z Hajduk Nyskich tym razem przygotowało prezentację wideo pod tytułem Cztery pory roku, która ukazuje najważniejsze aktywności lokalnej społeczności na przestrzeni roku. W udział w projekcie chętnie zaangażowali się najmłodsi mieszkańcy wsi. Czekamy na owoce pracy i życzymy kolejnego sukcesu. Celem konkursu pod patronatem Agaty Kornhauser-Dudy jest ukazanie wielopłaszczyznowej działalności kół gospodyń wiejskich w obszarach społecznym, kulturalnym oraz edukacyjnym. Kibice siatkarscy czekają na finałowy turniej Pucharu Polski w siatkówce mężczyzn, który zostanie rozegrany w ten weekend w Tauron Arenie w Krakowie. Nie mniejsze emocje czekają fanów piłki siatkowej kobiet. Na początku kwietnia wielki finał odbędzie się już po raz kolejny w hali Nysa. Do naszego miasta znów przyjadą czołowe drużyny kobiece, grupa Azoty Chemik Police, dwa zespoły z Łodzi oraz jak zawsze groźny Developres Rzeszów. Mecze półfinałowe odbędą się pierwszego kwietnia, a finał dzień później. Organizatorzy w gościnnej Nysie spodziewają się ponownie dobrego przyjęcia zawodniczek i głośnego dopingu. Do turnieju pozostało niespełna czterdzieści dni, a już niebawem ruszy sprzedaż biletów. Dodajmy, że już dzisiaj wieczorem kolejne ważne wydarzenie związane z nyską siatkówką. Przed meczem Plus Ligi Stali Nysa z ukraińskim Barkomem Kazany zostanie podpisana umowa z okazji nawiązania współpracy pomiędzy Tauron Polską Energią a Stowarzyszeniem Akademia Siatkówki Stal Nysa. Wsparcie było możliwe dzięki zaangażowaniu ministra sportu i turystyki Kamila Bortniczuka.